Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, o świętości bardzo różnie można mówić. Na pewno wiele już słyszeliście, bo ma wiele oblicz, wiele kształtów, wiele do niej prowadzi dróg. Świętość jest pełnią. Pełnią wiary, pełnią życia Bożego, pełnią przyjęcia zbawienia. W świetle tego dzisiejszego słowa powiedzielibyśmy też pełnią mądrości. Po prostu pełnia, pełnia życia. Więc bardzo różnie można o niej mówić. Ja bym chciał po prostu podzielić się tym, co mówi święta Teresa od Jezusa. XVI-wieczna mistyczka, kontemplatyczka, założycielka karmelitanek bosych. Wraz z Janem od Krzyża założyła także karmelitów bosych. Ja należę do tej właśnie gałęzi bosej. Karmelici i karmelici bosi to jakby dwie gałęzie jednego zakonu. I właśnie ona wiele ma nam na ten temat do powiedzenia, bo niezwykle głęboko, niezwykle radykalnie Boga przyjęła. Więc rzeczywiście możemy jej zaufać. To, co chcę tu dzisiaj powiedzieć, jakby taki pewien wstęp do tej drogi, którą ona zarysowała. Myślę, że warto, żebyśmy zaczęli od Słowa Bożego. W liście do Rzymian w 8 rozdziale słyszymy tak. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Jeżeli natomiast Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu. Duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. Czyli Duch Chrystusa w was mieszka. I o tym właśnie zamieszkaniu Boga w człowieku proponuję, żebyśmy dzisiaj u Teresy posłuchali. Dajmy trochę powiedzieć jej samej. Przeczytam tu kilka takich dłuższych fragmentów z jej dzieł. Posłuchajmy właśnie, co ona mówi. Może właśnie na początek dajmy jej przemówić. Nie? Pewien duchowy obraz, który nam przedstawia. To jest z księgi Droga Doskonałości. Przedstawcie sobie w waszej duszy pałac nad wszelki wyraz wspaniały, cały zbudowany ze złota i drogich kamieni. Słowem taki, jaki tak wielkiemu Panu przystoi. Dodajcie do tego, że wspaniałość tego pałacu w znacznej części od was zależy. Bo rzeczywiście w waszej jest mocy przyczynić się do tego, aby był bogaty i okazały. Bo nie ma budowy tak pięknej, jaką jest dusza czysta, jaśniejąca cnotami. Im cnoty te większe, tym świetniejszy blask wydają.
Wyobraźcie sobie, że w tym pałacu mieszka ten wielki król, który w niepojętej dobroci swojej raczy być ojcem waszym. Zasiada on w tym pałacu na tronie wartości nieocenionej. A więc zasadnicza myśl, tym szczególnym miejscem przebywania Boga, Jego zamieszkania jest Twoja dusza, Ty, Twoje wnętrze. Bóg mieszka w Tobie. Twoje wnętrze, Twoja dusza jest tym wspaniałym pałacem, w którym On chce przebywać, w którym On jest. Święty Jan od Krzyża powie, że dusza chrześcijanina jest uprzywilejowanym miejscem przebywania Boga. To jest uprzywilejowane miejsce. Bóg, który jest przecież duchem, no najbardziej jakby może się odnaleźć w tym, co duchowe, a więc w duchu człowieka. To jest to szczególne miejsce obecności Boga w świecie. A więc wspaniały obraz, wspaniały pałac w nas. Oczywiście jest to obraz duchowy. Nie szukamy go gdzieś tutaj między, prawda, trzustką, wątrobą, prawda. Tutaj ten obraz może nas troszkę oczywiście mylić, troszkę zwodzić, to wnętrze, to w głębi, to zupełnie przecież oczywiście nie chodzi o stronę fizyczną. Mówimy o rzeczywistości duchowej, o duszy. Twoja dusza, twoje wnętrze, twój duch jest właśnie tym pałacem. Teresa mówi, zasiada w tym pałacu na tronie wartości nieocenionej. Co jest tym tronem? Co jest tronem Boga? Gdzie On zasiada? Gdzie On króluje? Gdzie On chce królować? Którym jest wasze serce? Twoje serce jest tronem Boga. Dalej pisze tak. Może to na pierwszy rzut oka wydać się rzeczą niewłaściwą, że dla objaśnienia wam tajemnic tak wysokich, takiego prostego używam obrazu. Ale potrzeba takich porównań dla zrozumienia tej prawdy, że prócz tego, co w nas widać zewnętrznie, jest coś innego jeszcze we wnętrzu naszym, bez porównania wartościowszego. Nie? A więc różne może być doświadczenie Boga. Doświadczacie Go na pewno na najróżniejsze sposoby, w wydarzeniach, tym, co On robi, w Jego działaniach, w działaniu charyzmatycznym, w darach charyzmatycznych, w modlitwie, w Słowie Bożym. Słyszymy, jak do nas mówi, w sakramentach. Bóg przychodzi rzeczywiście na wiele, wiele sposobów. Nie? Ale Teresa mówi, jest jeszcze ten jeden szczególny sposób, gdzie właśnie Bóg jest po prostu w tobie. Nie? Nie przedstawiajmy sobie duszy naszej jakoby pustki jakiejś. Gdybyśmy pamiętali i uważnie zastanawiali się nad tym, jakiego to wielkiego gościa mamy we wnętrzu naszym, niepodobna by nam było oddawać się niebacznie tylu marnościom i rzeczom tego świata, bo widzielibyśmy, jak one są poziome i niskie w porównaniu z tym, co posiadamy w samych sobie. A więc może być także to spotkanie z tym gościem, który jest obecny po prostu we mnie.
Może ktoś uśmiechnie się na tę uwagę i powie, że dowodzę rzeczy jasnej każdemu. Prawda, u mnie jednak był czas, że tej rzeczy nie rozumiałam. Wiedziałam, że mam duszę, ale marnościami tego życia zasłaniając sobie oczy jak przepaską, nie wiedziałam, jaka jest jej cena i jak wielki gość pośrodku niej przebywa. Oczywiście niby to jasne, niby każdy wie, że ma duszę, no ale nie wiem, czy każdy do niej zagląda. Nie wiem, czy każdy wie, co naprawdę się w niej kryje, kto tak naprawdę się w niej kryje. Gdybym wówczas była znała tę prawdę tak, jak dzisiaj ją znam. No ona to pisze, kiedy zna już tę prawdę bardzo głęboko, bardzo prawdziwie. Jezus jej się objawia w sposób już taki mistyczny, bezpośredni, faktycznie w jej wnętrzu. Ona to już mówi z takiego dotknięcia Boga, już takiego bardzo, bardzo bezpośredniego. Tak jak ją dzisiaj znam, że w tym maleńkim pałacu mojej duszy tak wielki mieszka król, nie byłabym go tak często zostawiała samego. Byłabym choć niekiedy dotrzymywała mu towarzystwa, a szczególnie byłabym pilniej starała się o to, aby ten pałac jego nie był tak zaśmiecony. Jakiż to dziwnie pojęty, że ten, którego wielkości tysiące światów nie ogarnie, zamyka się w takim ciasnym przybytku, jakim jest nasza dusza. Ale i w tym zamknięciu jest wolny, bo będąc Panem Wszechwładnym, wszędzie jest niezależny. Tylko że dla takiej wielkiej miłości, jaką nas miłuje, przystosowuje się do naszej miary. A więc to pierwsza zasadnicza prawda. Tym pałacem zamieszkania Boga jest Twoje wnętrze. I dalej Teresa mówi, co się dzieje, kiedy człowiek zaczyna w tę prawdę wchodzić, kiedy zaczyna jakoś na nią odpowiadać, kiedy zaczyna ją zgłębiać, kiedy wyrusza w pewną drogę. Z początku, gdy dusza dopiero zaczyna wstępować na drogi życia wewnętrznego, Bóg nie ukazuje jej się jawnie, aby nie przeraziła się widokiem swojej małości wobec mieszkającego w niej tak ogromnego majestatu. A więc kiedy dusza zaczyna wstępować, prawda? Mówimy już o pewnym procesie, podjęciu pewnej drogi, kiedy to się zaczyna dziać, kiedy człowiek jakby wyruszył w tę wewnętrzną wędrówkę, podjął drogę życia wewnętrznego, w to życie wewnętrzne wchodzi i właśnie mówi wstępować na drogi, bo to jest droga, to jest proces, to wymaga czasu, to się dzieje stopniowo, jest to pewna droga, którą człowiek może podjąć. To właśnie droga w głąb, droga ku Bogu, który zamieszkuje we mnie. Powoli jednak, w miarę jak uzna tego potrzebę, rozszerza i rozprzestrzenia tę duszę, aby zdolna była objąć te skarby, które w niej składa. Dlatego właśnie mówiłam, że jest niezależny, bo może według woli swojej powiększyć i rozszerzyć ten pałac, w którym mieszkać raczy.
Czyli coś się zaczyna dziać. No, człowiek podejmuje decyzję, człowiek wkracza na te drogi i Bóg coś zaczyna robić. Teresa mówi, poszerza tę duszę, jakby przystosowuje ją, przygotowuje do tego, żeby człowiek rzeczywiście mógł jakby ogarnąć, pomieścić to wszystko, co Bóg chce mu dać, co w nim składa. Nie? A więc jakieś pojawia się nowe Boże działanie. Nie? On podejmuje kolejne kroki. Nie? Wszystko tylko od tego zależy. Ciekawe zdanie. No właśnie, od czego teraz wszystko zależy? Teresa jakby opowiedziała, jak jest, mówi, że to się może dziać, może się rozszerzać ta dusza, to spotkanie jakby może się dokonywać coraz głębiej. Od czego teraz wszystko zależy? Wszystko tylko od tego zależy, byśmy oddali się Jemu bez podziału i nieodwołalnie i w niczym nie krępowali działania Jego w nas, tak aby mógł rządzić i rozporządzać jak rzeczą swoją. No i to już jest bardzo poważna sprawa. No, można powiedzieć, że pierwsza decyzja to jest ta decyzja wyruszenia w drogę, podjęcia tej drogi życia wewnętrznego, że ja chcę tą drogą pójść. Jak się to robi, to jeszcze za chwilkę powiemy, ale to jest ta pierwsza decyzja, że mnie to w ogóle interesuje. No, ja chcę to robić, ja chcę jakby zgłębiać tę rzeczywistość. Nie? Ale dalej Teresa mówi od razu o niezwykle ważnej decyzji, abyśmy oddali się Jemu bez podziału i nieodwołalnie. Tak, aby mógł w nas rozporządzać, rządzić jak swoją rzeczą, jak u siebie, żeby On rzeczywiście mógł panować w tym pałacu, żeby On mógł panować w moim wnętrzu, w moim życiu. A więc w tym jednym zdaniu, można powiedzieć, jest ukryta rzecz już bardzo, bardzo zaawansowana. I dalej Teresa to precyzuje. Ten warunek jego jest ze wszechmiar słuszny, więc mu nie odmawiajmy. Prawda, że Pan nie chce zmuszać naszej woli, więc przyjmuje to, co mu damy. Ale całkowicie nam siebie nie odda, póki my się całkowicie nie oddamy Jemu. W tych króciutkich zdaniach jest cała masa bardzo poważnej treści, pisanej przez kogoś, kto rzeczywiście zna Boga. Myślę, że tutaj naprawdę możemy Teresie zaufać. Zobaczcie, mówi taką rzecz właściwie szokującą. Przyznam, aż trudno mi w to było uwierzyć. No, ale wierzę, że Teresa wie, co mówi. Pan nie chce zmuszać naszej woli, więc przyjmuje to, co mu damy. Bóg przyjmuje to, co człowiek mu daje. Jeżeli ktoś na przykład modli się tyle, że codziennie odmawia pacierz. No, powiedzmy dwa razy dziennie po 3 minuty oddaje Bogu. Tylko tyle. To jest jakby cała jego modlitwa. I co Bóg na to?
Teresa mówi i on to przyjmuje. Bóg mówi, dobrze, jeżeli tyle chcesz mi dawać, to ja tyle przyjmę. Jeżeli tyle chcesz się ze mną spotykać, to ja będę się z tobą tyle spotykać. Dobrze, niech będzie tyle. Jeżeli ktoś się modli nawet nie codziennie, co jakiś czas się pomodli, Bóg mówi, dobrze, spotkajmy się. Chociaż tyle. Jeżeli ktoś, powiedzmy, przychodzi, nie wiem, raz w niedzielę do kościoła, bo czasem, nie w każdą niedzielę, Bóg mówi, dobrze. On to przyjmuje. Aż nieprawdopodobne. Teresa pokazuje, można powiedzieć, bardzo pokornego Boga, który zniża się do człowieka, jakby dopasowuje się. Mówi, skoro tyle mi chcesz dać, dobrze, ja to przyjmę. Niech tak będzie. Nie? Aż trudno w to uwierzyć. Ale Teresa też mówi dalej, bez ogródek, mówi wprost, no, jak jest. Mówi, ale całkowicie, prawda, nam się nie odda, póki my całkowicie nie oddamy się Jemu. Więc jeśli chcesz rzeczywiście dalej, jeżeli chcesz przyjąć to wszystko, co Bóg chce ci dać, a chce dać ci nieskończenie wiele, bo chce dać ci siebie, to już Teresa wprost mówi, jak też mówi, jak jest. Mówi, to się nie uda inaczej. Jeżeli chcesz, żeby Bóg poszedł na całość, to trzeba, żebyś i ty poszedł na całość. Albo, albo. Albo idziemy na całość, albo nie idziemy i decyzja jest twoja. Teresa jest tutaj bardzo jednoznaczna. Całkowicie nie odda nam siebie, póki my się całkowicie nie oddamy Jemu. Jest to rzecz pewna, pisze dalej. I dlatego tak często wam ją przypominam. I to pewna, że Pan nie zdziała w duszy waszej wszystkiego, co działać chce. A chce nieskończenie dużo. Jeśli jej w zupełności, bez podziału nie posiada. Bo i jakżeby mógł w takiej duszy działać On, miłośnik ładu i porządku? Jeśli do tego pałacu napuścimy pełno pospólstwa i napełnimy go tandetą, jakżeż on się w nim pomieści z dworem swoim? Wielka byłaby zaiste łaskawość Jego, gdyby choć na chwilę zechciał zatrzymać się wśród takiego natłoku. Można powiedzieć, że tutaj właśnie Teresa nam pokazuje warunek świętości. Jeżeli ktoś pyta, jak no właśnie do tej świętości dojść, jak przyjąć dar świętości, jak przyjąć dar zjednoczenia z Bogiem, jak przyjąć tę pełnię Bożego życia, którą Bóg chce nam dawać, jak przyjąć pełnię zbawienia. Można powiedzieć, że tu widzimy jakby pierwszy zasadniczy warunek. Nie?
Ta decyzja, że ja rzeczywiście chcę tego wszystkiego, ja chcę się oddać, ja chcę pozwolić, żeby Bóg zrobił swoje dzieło we mnie tak, jak On będzie chciał. Żeby we mnie, już nie tylko w moim życiu, w sprawie moich pracy, pieniędzy, zdrowia, ale także w moim sercu. Całkowicie we mnie chcę oddać się Jemu, chcę powierzyć się Jemu, chcę oddać się w Jego ręce, bo Jemu ufam, bo wierzę Jego miłości, bo wierzę Jego dobroci. Więc człowiek, który taką decyzję podejmuje, po prostu będzie na to pozwalał. Dzień za dniem, jakby krok za krokiem, w różnych sytuacjach i wielkich, i małych, i codziennych, to się będzie działo. Albo będę mu pozwalał, albo nie będę mu pozwalał. Więc tu rzeczywiście ten warunek jest niezwykle istotny. Myślę, że tak może zrobić człowiek, który już odkrył, że to jest skarb, że to jest mój skarb. Skarb, który Bóg naprawdę chce mi dać. Boże życie we mnie, zjednoczenie z Nim, pełnia miłości. Także to jest skarb, dla którego warto rzeczywiście zrobić wszystko. Więc człowiek, który to odkrył, taką decyzję może podjąć i potem oczywiście tę decyzję ponawia dzień za dniem, chwila za chwilą, decyzja za decyzją. A więc pierwszy jakby zasadniczy obraz Teresy. Ty jesteś tym pałacem, który właśnie może być wypełniony Bogiem, możesz jakby tą drogą iść właśnie coraz bardziej w głąb, coraz bardziej do tego króla, który tam w tobie jest ukryty. To nie jest oczywiste, że on jest. Tej obecności w sobie często wprost nie doświadczamy. I tu uwaga, nie chodzi o to, żeby ją czuć. To nie jest kwestia jakby emocji, prawda, że mam poczuć obecność Boga we mnie. Nie, no czasem jakoś ją odczuwamy oczywiście, ale tu raczej chodzi o coś o wiele, wiele głębszego. O taką bardzo realną obecność, która nawet może nie być odczuwalna, może nie być do końca rozumiana. Więc żeby jakoś to pojmować, doświadczać, to pewną drogę trzeba przejść. Tego się też nie bójmy, to nie jest od razu. To nie jest tak, że ja dzisiaj postanowię i dzisiaj nagle, prawda, odkryję całą pełnię tego Bożego życia w sobie. Nie jest to takie proste. Ale też jest tym dobra nowina. No nie masz teraz napiąć i jak nie poczuję, no to lipa, prawda? To nie ma tego we mnie. O co chodzi? Nie, nie, no zaraz, cierpliwie. I teraz Teresa oczywiście uczy też jakby co dalej. Ja tu oczywiście mówię tylko tak jakby, można powiedzieć, pierwsze zupełnie kroki. Kiedy się dowiedziałem, że mam do dyspozycji pół godziny, czyli bardzo mało na ten temat, tego zamieszkania Boga w człowieku, pomyślałem, że nie będę próbował zrobić takiego streszczenia, że w pół godziny tak szybciutko opowiem troszkę o wszystkim, tak jakby zrobię spis treści, to chyba nie miałoby sensu. Raczej, no właśnie, chcę powiedzieć na spokojnie, po prostu jakby pierwsze kroki, W to można wejść, można tego próbować. Oczywiście można też poczytać świętą Teresę samemu i tę drogę potem kontynuować. Także jeszcze chwilkę mamy, także posłuchajmy, co dalej Teresa mówi właśnie o wchodzeniu w głąb. To już jest z twierdzy wewnętrznej, czyli dziś tłumaczymy zamku wewnętrznego, drugie dzieło, takie już ostatnie, najdojrzalsze dzieło Teresy, właśnie oparte w całości na tym obrazie, że dusza to jest zamek, w którym są komnaty, jakby 7 takich kolejnych komnat. Tak ciekawie też przedstawia, że to nie jest jakby jedna za drugą, tak jakby korytarz z kolejnymi, tylko to są tak jakby, że coraz głębiej wchodzisz do jednej, tam widzisz następną, wchodzisz do tej i tak coraz, coraz głębiej, gdzieś w głębi serca, w głębi duszy jest ta żywa obecność Boga. Oczywiście znowu obraz jest przestrzenny, ale też coś nam mówi, że jest pewna wewnętrzna droga, są pewne kolejne kroki, są pewne etapy, że to się też jakoś dzieje stopniowo. No ale jaki jest początek? Wracając zatem do tej pięknej, rozkosznej twierdzy naszej, przypatrzmy się, jak i którędy do niej wejść możemy. Może tu wyda się komu, że mówię od rzeczy, bo jeśli tą twierdzą jest sama dusza, wtedy rzecz jasna, że nie ma potrzeby troszczyć się o sposób dostania się do niej, skoro już w niej jest i jest nią sama. Byłaby to taka sama niedorzeczność, jak gdybyśmy kogoś zapraszali do pokoju, w którym on już się znajduje. Ale trzeba wam wiedzieć, że wielka jest różnica przebywać a przebywać. Wiele jest dusz, które przebywają w zewnętrznym tylko ogrodzeniu, tam gdzie stoi straż strzegąca twierdzy i ani im w myśli wejść do wnętrza i zobaczyć, co też tam jest w tym pałacu wspaniałym i jakie w nim są mieszkania. Niedawno temu z ust uczonego teologa słyszałam to zdanie, że dusze nie oddające się modlitwie wewnętrznej podobne są do ciała zdrętwiałego albo sparaliżowanego, które choć ma ręce i nogi, władać nimi nie może. A więc dusza może być sparaliżowana, ma możliwości, ma władzę, ale ich nie używa. Jest jakby drętwa, czy właśnie wręcz w jakimś wewnętrznym sparaliżowaniu. I kiedy to się może dziać? Są w rzeczy samej dusze tak zniedołężniałe i tak nawykłe do obracania się wyłącznie w rzeczach zewnętrznych, iż straciły niejako wszelką możliwość oderwania się od nich, choćby na chwilę, i wejście w siebie stało się dla nich prawie niepodobieństwem. Ciągłe przestawanie z gadzinami i bydlętami krążącymi wokół twierdzy przeszło u nich w nałóg i same stały się niemal nimi. A choć z przyrodzenia swego tak są bogato uposażone, iż z takim wysokim panem, jakim jest Bóg sam, mogłyby przestawać, to przecież od tego niesłownego towarzystwa oderwać się nie mogą. Takie dusze, jeśli nie uznają swojej nędzy i nie zechcą szukać na nią lekarstwa i nie zwrócą wzroku w głąb siebie, takiego losu się doczekają jak żona Lota, która za to, że się obejrzała, stała się słupem soli.
A więc uwaga, jest możliwe coś takiego, że człowiek, choć ma duszę, każdy ją ma, każdy ma to wnętrze, można żyć tak, że do niej się w ogóle nie zagląda. Święty Augustyn, kiedy odkrył tę rzeczywistość zamieszkania Boga w nim, zawołał: Boże, Ty zawsze byłeś we mnie, ale mnie tam tak długo nie było. Ty zawsze byłeś we mnie, ale mnie tam tak długo nie było. A więc można być jakby na zewnątrz, prawda? Zajmować się sprawami tylko zewnętrznymi, którymi się zajmujemy i mamy się zajmować pracą, prawda, pieniędzmi, rodziną, zdrowiem, wizytami, kontaktami, najróżniejszymi sprawami. Ale może być tak, że człowiek żyje cały czas wyłącznie tym, jakby ciągle na zewnątrz siebie, żeby nigdy nie wchodzi do wnętrza, jakby nie zagląda, a co się dzieje we mnie, co ja myślę, co ja przeżywam, co ja cenię, czego ja pragnę. Jeśli na przykład ktoś w każdej wolnej chwili załącza telewizor albo sięga do internetu, albo na przykład ktoś ogląda telewizję, prawda, czy internet, aż do zaśnięcia. W łóżku ogląda i zasypia przy telewizji. Do ostatniej sekundy swojego dnia jest jakby na zewnątrz siebie, tylko w tym, co się tam dzieje na ekranie, co mu ekran przynosi. Prawda? Można być cały czas pochłoniętym sprawami zewnętrznymi, bez takiego właśnie zatrzymania, to co mówiłem w kazaniu, prawda? Bez tej aktywności nocy, jakiejś refleksji, zatrzymania, wejścia właśnie w siebie. Prawda? Więc można być tak pochłoniętym tym, co na zewnątrz, że w ogóle się do środka nie zagląda. Ale Teresa daje jeszcze drugą przestrogę. Ciągłe przystawanie z gadzinami i bydlętami, sugestywny obraz, krążącymi wokoło twierdzy przeszło u nich w nałóg i same stały się niemal nimi. Można być jakby, w tych jakby, on tu mówi gadziny, prawda, bydlęta, ja bym powiedział pewne namiętności nasze. Człowiek na przykład oddaje się różnym namiętnościom, no nie wiem, złości. Prawda? Ktoś jest pochłonięty swoją złością, prawda? Wszystko go złości, ciągle narzeka. Prawda? I teraz on mówi, staje się powoli taki jak one. Prawda? Człowiek staje się taki, jak jego namiętności. No to bardzo mocno widać na przykład takiej namiętności seksualnej, czy pornografii na przykład. Jeżeli ktoś wchodzi w pornografię, to rzeczywiście ma się bardzo mocny obraz, że stopniowo staje się jego dusza właśnie taka, jak to, co widzi na ekranie. Jest jakby wessany, wchłonięty, nieraz właściwie niezdolny oderwać się, niezdolny właśnie wejść w głąb. Nie? Czy nie wiem, namiętność posiadania pieniędzy, ktoś żyje tym, ile ma, prawda, ile zarobi, ile na lokacie, prawda, i można być po prostu wchłoniętym jakby w tę namiętność. I człowiek coraz bardziej jakby staje się rzeczą, prawda? Oddaje się rzeczom, coraz bardziej staje się jak rzecz. Jego dusza jakby drętwieje, sztywnieje, czy wręcz jakby, można powiedzieć, zamiera, prawda?
A więc może być tak. Nie? Można być też oczywiście na zewnątrz tego zamku, tego wspaniałego pałacu swojego wnętrza, mówiąc obrazowo, chodząc w pobożnej procesji wokół tej twierdzy. Tak? Można odmawiać pewne modlitwy, można być na nabożeństwach, można być nawet na Eucharystii, w taki właśnie zupełnie zewnętrzny sposób, właśnie poza sobą, poza tym realnym kontaktem z Bogiem. Tak? I też jestem wtedy na zewnątrz, ciągle nie wchodzę w głąb. Teresa mówi ostatnie zdanie. Bramą więc, którą się wchodzi do tej twierdzy, jest, o ile ja rzecz rozumiem, modlitwa i rozważanie. Czyli autentyczna modlitwa. Ta modlitwa, która no właśnie, nawet jeżeli to jest modlitwa ustna, może być ustna. Teresa bardzo ceni także modlitwę ustną, ale odmawianą w sposób bardzo świadomy, odmawianą też jako modlitwę serca, jako modlitwę wewnętrzną. To już wielki temat, w to tutaj nie wchodzę, jak Teresa rozumie modlitwę, ale można powiedzieć, to byłby taki następny krok. Ale każde autentyczne wejście w modlitwę, by też słuchanie Boga, słuchanie Jego Słowa, może dawać to światło właśnie na wnętrze. Przez modlitwę właśnie wchodzi się do wnętrza tego pałacu duszy i można podejmować tę coraz głębszą drogę aż do zjednoczenia, aż do tego, żeby rzeczywiście ta obecność Boga jakby doszła do głosu, jakby przeniknęła wszystko, żeby doszła do wszystkich warstw mojego życia, także mojego myślenia, moich dążeń, moich pragnień, moich emocji, moich zmartwień, trosk, żeby ta obecność to wszystko przenikała. Tak jakby jedno słowo tylko takiego światła, co może czekać dalej człowieka, który by tę drogę podjął. Teresa bardzo jasno mówi, że te pierwsze mieszkania, ten pierwszy etap to jest po prostu poznawanie siebie. Czyli człowiek, który właśnie wchodzi w głąb siebie, zaczyna widzieć, jaki jestem. Zaczyna widzieć po pierwsze właśnie stopniowo odkrywać tę wspaniałość tego pałacu dusz, tego jak jestem stworzony, bo to jest niezwykła siła tego obrazu. To jesteś stworzony tak, żeby Bóg mógł w tobie zamieszkać. To jest nie byle co. Bo twoje wnętrze, twoja dusza jest tak zaprojektowana, tak stworzona, żeby mogła się wypełnić obecnością samego Boga. To jest właściwie niewyobrażalne, to jest nie do pojęcia. Możemy mówić o misterium tajemnicy Boga, możemy mówić o misterium tajemnicy ludzkiej duszy, że ona jest taka, to twoja dusza, że może się wypełnić Bogiem, że On może się z tą duszą zjednoczyć, nie? Napełnić ją sobą. Nie? Jak wspaniała jest. A więc człowiek, który wchodzi w modlitwę, coraz bardziej to odkrywa i też oczywiście zaczyna widzieć grzech. Zaczyna widzieć, co jest nie tak, ale może właśnie im bardziej człowiek zobaczy, jak wspaniale jest stworzony, no, tym lepiej zobaczy, czego brakuje. Tak?
Jaką rzeczywiście straszną rzeczą jest rzeczywistość grzechu. To wszystko, co niszczy właśnie ten pałac, tę wspaniałość, co usuwa tę Bożą obecność. To jest zupełnie też się pojawia nowe spojrzenie na grzech. To oczywiście wszystko dalej, nie wiem, być może kiedyś uda mi się więcej o tym powiedzieć do Was, jak nie, to oczywiście można czytać u świętej Teresy. Droga doskonałości to jest takie rzeczywiście pierwsze wprowadzenie w głębszą właśnie rzeczywistość modlitwy. Także teraz w tej modlitwie, w tym uwielbieniu chcemy w tę obecność wchodzić, dotykać, prosić Boga o to światło, o doświadczanie właśnie tego, że On obecny pośród nas, obecny w swoim Kościele, obecny w Najświętszym Sakramencie, chce właśnie też dotykać nas jakby od środka. Chce dawać nam to doświadczenie, że On ten sam jest i zamieszkuje w każdym z nas.